Jako ludzie lubimy się wywyższać. I choćbyśmy teraz wzbraniali się przed przyznaniem tego, to niestety taka jest prawda. Kiedy mówimy o sobie, najczęściej zaczynamy od swoich zalet. Wady niekiedy umniejszamy albo i pomijamy. Ale lubimy też się wywyższać, chwalić się, mówić, co to nie ja. I gorsze jeszcze od tego jest, kiedy to robimy kosztem drugiego człowieka. Kiedy brakuje nam argumentów, żeby samemu siebie wywyższyć, zaczynamy poniżać innych. Czasami, o zgrozo, wychodzi to nieświadomie, a czasami perfidnie robimy to świadomie. Czasami są to drobne szpile, ale czasami bardzo bolą. I teraz chciałbym zadać bardzo ciekawe pytanie. Ja je wszystkie powtórzę do nagrania, ale jaką obelgę, bez inwektywów, jaką obelgę na swój temat, w jaki sposób ostatnio zostałeś najbardziej poniżony? Nie wierzę, że nikt z nas nie usłyszał nic negatywnego na swój temat. Po prostu tak jest, w takim społeczeństwie, w takim świecie żyjemy, że ludzie mówią o nas źle, za naszymi plecami albo nam prosto w twarz. Może się odważycie. Co negatywnego, jaką obelgę albo w jaki sposób ostatnio była próba poniżenia nas? Dobrze, to uznam, że nie. Ale mam kolejne pytanie. Czy kiedykolwiek mieliście wrażenie, że nasza wiara, będę mówił w pierwszej osobie liczby mnogiej, że nasza wiara jest słaba, słabsza albo bezskuteczna? Coś się nie udało, o coś zabiegaliśmy, o coś się modliliśmy, a tutaj nic z tego nie wyszło. Albo czy zdarzyło nam się myśleć, że chrześcijaństwo to jednak taka ciągle walka, a nie radość ze zwycięstwa? Albo czy doświadczyliście momentów, że wydawało się, że świat ma więcej do zaoferowania, aniżeli życie z Bogiem, że więcej mogę osiągnąć w świecie, aniżeli w Kościele, że bardziej jestem ceniony i chwalony w świecie, a w Kościele to ciągle muszę udowadniać swoją wartość, a i tak znajdzie się ktoś, kto to skrytykuje.
Albo jak rozumiemy zwycięstwo w Chrystusie? Śpiewaliśmy pieśń, nie pamiętam tytułu, ale refren był „Chcę iść do domu Ojca”. W trzeciej zwrotce właśnie pojawił się element zwycięstwa. Zwycięstwa w Chrystusie. Czy postrzegamy to zwycięstwo jako przyszłe wydarzenie, czy jako coś, co możemy doświadczać już dzisiaj? Wiem, że to sporo pytań na początek, ale pytania mają za zadanie to, żeby nas wciągnąć, zainteresować, pobudzić do myślenia. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy mogli przyjrzeć się, co to znaczy być zwycięzcą w Chrystusie. Chciałbym powiedzieć, że wszyscy znamy taki mem YouTube'owy sprzed kilku lat, gdzie pewien pan bardzo skandował: kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jestem? Jestem zwycięzcą. Ale już wiem, że nie wszyscy, bo zapytałem młodsze pokolenie, nie wszyscy to znają. Jakkolwiek wtedy ten klip był wyśmiewany, stał się memem i wręcz żenujący, to dzisiaj odkryjemy, że jednak jakieś znaczenie, jakąś prawdę w sobie niósł. A więc przyjrzymy się, co to znaczy być zwycięzcą w Chrystusie i jak ta prawda, bo jest to prawda, wpływa na nasze codzienne życie. A więc od razu podaję tytuł. Dzisiejszy tytuł kazania będzie Zwycięstwo w Chrystusie. I jest oparty na słowach apostoła Pawła z pierwszego listu do Koryntian. Jeżeli możemy, otwórzmy pierwszy list do Koryntian na rozdziale 15 i przeczytamy werset 57. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 15, werset 57. I czytamy tak. Bogu niech będą dzięki, który nam daje zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. I żeby nie było, że przyjechał taki łysy z brodą, wyrywa jakieś wersety z kontekstu i na tych wersetach mówi kazanie. Nie. Przyjrzymy się kontekstowi tego konkretnego zdania, bo aby zrozumieć znaczenie naszego fragmentu, musimy spojrzeć na kontekst w kilku wymiarach. W kontekście całej Biblii, gdzie zwycięstwo nad grzechem i śmiercią było głównym przesłaniem Ewangelii, ale nawet wcześniej, w Starym Testamencie, już w raju Bóg zapowiada pokonanie szatana przez, jak czytamy w pierwszej Mojżeszowej 3:15, potomstwo niewiasty. I przez całą Biblię, przez cały Stary Testament właśnie rozwija się i przybliża się motyw Bożego triumfu, Bożego zwycięstwa, które znajduje swoją kulminację na krzyżu Golgoty. To w kontekście Biblii. W kontekście listu do Koryntian Pierwszego listu do Koryntian, to końcówka tego listu, rozdział 15, to wielki traktat apostoła Pawła o zmartwychwstaniu. Apostoł udowadnia w nim, że bez zmartwychwstania Chrystusa nasza wiara jest daremna. Bo jeśli zmartwychwstania nie było, to daremna nasza wiara. Końcowa część tego rozdziału jest całym peanem zwycięstwa nad śmiercią. I dochodzimy do wersetu 57, w którym pojawia się po mocnych słowach o tym, że śmierć zostanie pochłonięta w zwycięstwie. I Pawła nie interesuje tylko doczesność, nie interesuje dzisiaj. On patrzy w przyszłość, on patrzy w całą wieczność. Ale przyjrzyjmy się temu wersetowi. Dlatego, że całkiem niedawno była zrobiona, ja to przeczytałem w jednym z periodyków tak zwanych chrześcijańskich, gdzie przeprowadzono ankietę na temat tego, dlaczego ludzie odchodzą od Boga. Zapytano tych, ankieterzy dotarli do tych, którzy w jakimś tam odstępie czasu opuścili Boga, opuścili Kościół, zadali pytanie, dlaczego. I jedną z najczęstszych odpowiedzi było to, że czuli się przegranymi. Jakkolwiek paradoksalnie to brzmi, taką właśnie odpowiedź podali. Inne odpowiedzi były takie, że widzieli sukces ludzi tego świata, że widzieli własne słabości, że bali się śmierci, że czuli się osamotnieni w walce. To podali ludzie, którzy jakiś czas żyli z Bogiem, jakiegoś Boga poznali. A jednak takie wymówki podali. Ale w kontekście naszego wersetu, wersetu 57, miejmy go otwarte, ale przyjrzyjmy się tej pierwszej wymówce, że ludzie widzieli sukcesy ludzi tego świata, dlatego od Boga odeszli. Sukcesy, czyli bogactwo, zdrowie, komfort. A my? My doświadczamy biedy, chorób, trudnych wyborów, obelg, bo i tak niekiedy bywa. Ale jeżeli odniesiemy to do kart Biblii, jeżeli przyjdziemy z tym stanem rzeczy do Boga, to Bóg nam powie, no dobrze, Remku, spójrz do mojego słowa, otwórz razem z wszystkimi Ewangelię Mateusza na 6 rozdziale i tam są piękne dwa wersety, 19 i 20. Ewangelia Mateusza 6, 19, 20. Po księdze i rozdziale wiemy, że jest to fragment kazania na górze i przeczytajmy sobie ten fragment. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie je mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną, ale gromadźcie sobie skarby w niebie. I zobaczcie, jeżeli tą wymówką ludzi, czy tym powodem, dla którego ludzie myślą, że z Bogiem przegrywają, bo widzą sukces ludzi tego świata, mamy także i Bożą odpowiedź. Że sukces jest mierzony inaczej, że Bóg nie patrzy na te ziemskie skarby, jakich dla niektórych jest nazwisko, pochodzenie, bogactwo, zdrowie, komfort czy dobre zdanie o mnie samym. Bóg mówi o innego rodzaju sukcesie, Bóg mówi o innego rodzaju skarbie, Bóg mówi o innego rodzaju zwycięstwie w tym kontekście. Bo prawdziwe zwycięstwo nie polega na materialnym sukcesie. Ludzie też często myślą, że z Bogiem przegrywają, bo widzą własne słabości, upadki, nieudane modlitwy, niepowodzenia. Kiedy jeszcze wiele lat temu mieszkaliśmy w Kołobrzegu, co nabożeństwo przez cały okres, jak tam mieszkaliśmy, pewne były dwie rzeczy. Że po nabożeństwie będzie kawa i herbata oraz że podczas nabożeństwa wstanie jedna siostra, która, jak sama mówi, 32 lata, wyobraźcie sobie, 32 lata modliła się o nawrócenie swojego syna. I teraz mógłbym zadać pytanie, o co najdłużej w życiu się modliłeś i jak długo to trwało? Ale z pewnością nikt z nas nie modlił się w jednej sprawie, powiem, w jednej intencji 32 lata. Jakiś czas potem, wiele lat potem, kiedy mamy tą tradycję co roku odwiedzać Kołobrzeg i chodzić do zboru, poznaliśmy tego syna już po chrzcie. Trwało to ponad 32 lata. I tak sobie pomyślałem, ile przez ten czas, w trakcie tych lat musiało być momentów, podszeptów złego o zwątpieniu, o niewysłuchanych modlitwach, o jakiejś blokadzie, a może o braku wiary, o niewystarczającej wierze. 32 lata. I widzimy nasze słabości, widzimy nasze upadki. Na nic się da stwierdzenie, Boże, takiego mnie stworzyłeś, takiego mnie masz. Widzimy nasze niepowodzenia, że kiedy za cokolwiek się zabieramy, to się po prostu nie udaje. Choć podchodzimy do tego z szczerym sercem i naprawdę byśmy chcieli, aby to się udało. Niekiedy tak nie jest. Ale jeżeli otworzymy list do Filipian, na 4 rozdziale, werset 13, Apostoł Paweł przypomina nam w tym wersecie, Filipian 4:13, że wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia w Chrystusie. I wtedy moje słabości nawet, jakkolwiek byłbym ich świadom, są już stłamszone, są pokonane, są przyćmione potęgą Boga. Są zwyciężone Bożą obietnicą, że wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. Bo nasze zwycięstwo nie pochodzi z mojej siły, z mojego intelektu, z mojej wiedzy, z mojej aparycji, z moich znajomości, ale zwycięstwo nie pochodzi z Bożej łaski. A więc ludzie myślą, że z Bogiem przegrywają, bo widzą sukces ludzi tego świata. Myślą, że z Bogiem przegrywają, bo dostrzegają własne słabości, ale też trzecią odpowiedzią było to, że boją się śmierci. I nawet jako chrześcijanie często boimy się tego, co jest po drugiej stronie. Albo boimy się, już doprecyzowując, momentu umierania. A jeżeli spojrzeć na Ewangelię Jana, 11 rozdział, 25 werset, Jezus mówi wprost: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. W tym fragmencie nie ma ani krzty strachu. Ten fragment pokonuje wszelki strach, który mógłby komukolwiek towarzyszyć, bo śmierć nie jest końcem, ale jest początkiem wiecznego zwycięstwa. Przedwczoraj byliśmy z żoną w Kołobrzegu. Poza pastorstwem pracuję w gazecie jako redaktor graficzny i nasza gazeta obchodziła 30-lecie. Zgrało się to też czasowo z takim plebiscytem sportowej dziesiątki, który gazeta od 30 lat organizuje. I kiedy prowadzący wywoływali kolejnych to zwycięzców plebiscytu na scenę do odebrania statuetki, każdemu towarzyszył jakiś fanfar. Oczywiście był to nagrany dżingiel puszczany z komputera, trwał mniej więcej 15-20 sekund. Ot mój moment zwycięstwa, ot mój moment chwały trwający 20 sekund. Potem wręczenie statuetki, dyplomu, uścisk ręki, zdjęcie i dziękuję. I tyle. Minuta. I po zwycięstwie. Ale wyobraźmy sobie tę wieczną chwałę, kiedy będziemy z Chrystusem Jezusem i będzie wieczne zwycięstwo, kiedy będziemy mogli być przy naszym Panu. Ten niekończący się fanfar orkiestr i chórów niebiańskich. A ludzie myślą nadal, że z Bogiem przegrywają, bo widzą sukcesy ludzi tego świata, widzą własne słabości, boją się śmierci, czy raczej umierania, albo po czwarte czują się osamotnieni w walce.
Ale i tu Jezus dodaje w Ewangelii Mateusza, pod koniec tej Ewangelii, w ostatnim rozdziale, 28 rozdział, werset 20, czyli Mateusza 28, 20, mówi: oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Nikt z nas nigdy nie jest samotny. Nawet szczególnie w momentach, w tych trudnych momentach, kiedy wydaje nam się, że wszyscy nas opuścili. Kiedy wydaje nam się, że nikt już przy nas nie pozostał, że pozostaliśmy sami. To ta Boża obietnica trwa od zarania dziejów, jest obecna i dzisiaj i będzie trwała, bo Bóg powiedział, Jezus powiedział, ja jestem z wami po wszystkie dni do skończenia świata. Jezus nie cofa swojego słowa, nie zmienia swojego słowa i nigdy nie spojrzy na takiego Remka i powie, a nie, to z nim nie. To dotyczyło wszystkich poza nim. I nigdy nikomu z nas tak nie powie. Nie walczymy sami, nie żyjemy sami. Apostoł Paweł przypomina, że zwycięstwo nad grzechem i śmiercią zostało już odniesione przez Chrystusa. To On jest tym ostatecznym zwycięstwem, bo nie chodzi o nasze doczesne sukcesy. Nie chodzi o nasze doczesne powodzenie, ale o ostateczne zwycięstwo, które daje nam Jezus. Chrystusowe zwycięstwo nad grzechem i śmiercią jest kluczowe dla zrozumienia Ewangelii, bo to nie my mamy zwyciężać nad grzechem. Mamy go odrzucać ze swojego życia, ale zwycięstwo nad grzechem odniósł już Jezus Chrystus. On jest tym zwycięzcą. Biblia nas uczy, cała Biblia nas uczy o tym triumfie. Nawiązałem o tym w kontekście naszego fragmentu, ale skupmy się na tym zwycięstwie, bo nie o nas chodzi i nie o nasze zwycięstwo chodzi, nie o nasze wywyższanie się, triumfalne spojrzenie na siebie samego chodzi, ale chodzi o spojrzenie na Chrystusa i o Jego zwycięstwo nad grzechem. W pierwszym liście Jana, w 3 rozdziale, w wersecie 8 znamy te słowa, czytamy, że kto popełnia grzech, z diabła jest, gdyż diabeł jest od początku grzeszy. Syn Boży na to się objawił, by zniweczyć dzieła diabelskie. Jezus przyszedł, by unicestwić dzieło szatana, czyli grzech, który nas oddzielał od Boga. Jezus przyszedł, by pokonać śmierć, by zostać zwycięzcą, by pokonać grzech.
Wiemy też, jak mówi apostoł Paweł w liście do Rzymian 6:9, że Chrystus powstawszy z martwych już więcej nie umiera, śmierć nad nim już nie panuje. Czyli zobaczcie, jakie to musiało być zwycięstwo, którego nikt nie pobił. Powrócę do gazety, dlatego że 2 tygodnie temu zamieszczaliśmy artykuł o pewnej lekkoatletce regionalnej z Polski, która jeszcze miesiąc wcześniej zamieszczaliśmy artykuł, w którym świętowała swój rekord, życiowy rekord, który stał się zarazem rekordem świata. To był bieg na 400 metrów. Jaka była wielka radość dla całego kraju, no bo zdobyła tytuł dla Polski. Jaka była radość dla całego regionu, no bo ona oczywiście z Kołobrzegu. A 2 tygodnie temu ten rekord został pobity. Zjawił się ktoś inny, kto pobiegł o 1,3 sekundy szybciej, co jest dużą różnicą czasu na 400 metrów. Ale zobaczcie, to zwycięstwo było krótkotrwałe, było chwilowe albo było do pokonania. A zwycięstwo Jezusa nad śmiercią, ten, który powstał z martwych, już więcej nie umiera, bo śmierć na nim już nie panuje, jest ostatecznym zwycięstwem, którego już nikt nie pokona. Śmierć nie podejmie kolejnej walki i nie pokona Jezusa. To już się stało, stał się raz na zawsze. Jezus jest tym ostatecznym zwycięzcą, zwycięzcą nad grzechem, zwycięzcą nad śmiercią. On nie tylko umarł, ale i powstał z martwych, co czyni go Panem życia i śmierci. Jego zmartwychwstanie to dowód, że grzech i śmierć nie mają już nad nami władzy. Ale jest jeszcze jeden fragment. Też Pawłowy z listu do Rzymian, 8 rozdział, 37 werset. Czytamy, że ale w tym wszystkim zwyciężamy przez tego, który nas umiłował. To nie my odnosimy zwycięstwo własnymi siłami, własnym nazwiskiem, własnym bogactwem, elokwencją, czy czym tamkolwiek, fachem. Nie tym odnosimy zwycięstwo i to nie my, ale jest ono darem Chrystusa. To Jego miłość prowadzi nas do triumfu nad naszymi słabościami. I tutaj kluczowe zdanie, chyba najważniejsze z całego kazania, to Jezus jest zwycięzcą, a my jesteśmy zaproszeni do uczestniczenia w Jego triumfie. Wyobraźcie sobie, że Jesteśmy na takiej właśnie gali, obserwujemy sobie scenę, gdzie wręczane są statuetki, przychodzi ta ostatnia, ostateczna, największa, gdzie wychodzi ten laureat, który został wybrany, został zwycięzcą, który zasłużył na to w pełni, który jako jedyny podjął walkę, mógł ją wygrać, wygrał i teraz staje, by odbierać nagrodę. Ale w pewnym momencie on się zwraca do nas, mówi: chodź, stań koło mnie. To Jezus jest zwycięzcą. My jesteśmy zaproszeni do uczestniczenia w Jego triumfie. A więc co z tym zwycięstwem teraz możemy zrobić? Czy to znaczy, że mamy chodzić i przechwalać się, ja jestem zwycięzcą, poznałem Boga, a ty, i tutaj można wstawić jakąś przynależność religijną, nie powiem specjalnie, ty jesteś przegrywem, nie znasz Boga i tak dalej. Nie, nie o to chodzi. Jak możemy żyć w zwycięstwie Chrystusa każdego dnia? Takie już praktycznie na koniec. Ewangelia Jana, 15 rozdział, 5 werset. Ewangelia Jana 15:5. Czytamy: beze mnie nic uczynić nie możecie. Bardzo zachęcające słowa, prawda? Aż chce się żyć, kiedy usłyszymy takie słowa: beze mnie nic uczynić nie możecie. Ale jest to piękny fragment. Dlatego, że uczy nas, abyśmy nie polegali na swoich siłach. Nie polegali na tym, co już w życiu wypracowaliśmy, abyśmy nie polegali na tym, z czego sami się szczycimy w swoim życiu, ale polegali na Chrystusie, bo bez Niego nic w życiu nie możemy zrobić. A jeżeli coś osiągniemy, to za 2 tygodnie przyjdzie ktoś, kto osiągnie to samo o 1,3 sekundy szybciej. A więc nie polegaj na własnych siłach, ale na Chrystusie. W księdze Habakuka, w 2 rozdziale, 4 wersecie czytamy, że sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Znamy ten fragment. A więc nie kierujmy się tym, co widzimy, ale kierujmy się wiarą, bo z wiary będziemy żyć. Po trzecie, jak czytamy znowu w liście do Rzymian 8:31, apostoł Paweł triumfalnie stwierdza, jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Nie znaczy to teraz, że w kościele pierwsze co, to mam zacząć zbierać popleczników, żeby stworzyć swoją gwardię, stworzyć swoją stronę i podzielić zbór. No nie. Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Mówi o tym, że mamy się nie skupiać na porażkach, ale na Bożym Słowie i na Bożej chwale, bo to On jest zwycięzcą, a my jesteśmy zaproszeni, żeby stać razem z Nim.
I po czwarte, głoś zwycięstwo Chrystusa. Z jednej strony rozpiera nas duma, że nasz Pan i Bóg, nasz Zbawca, któremu zawierzyliśmy, pokonał, jest zwycięzcą, pokonał śmierć, pokonał grzech. Nikt przed nim, nikt nigdy po nim tego nie dokonał. On był jedyny, który mógł to zrobić. On był jedyny, który tego dokonał. Nasze życie ma być świadectwem Bożego triumfu, nie tylko nasze słowa, ale nasza postawa, nasze czyny, nasze całe życie. A więc jeszcze raz, zastosowanie dla codziennego życia. Jak żyć w zwycięstwie Chrystusa każdego dnia? Nie polegaj na swoich siłach, ale na Chrystusie. Nie kieruj się tym, co widzisz, ale kieruj się wiarą. Nie skupiaj się na porażkach, ale na Bożym Słowie i głoś zwycięstwo Chrystusa. Także niech Bóg umocni nas wszystkich w światłości. W Chrystusie mamy zwycięstwo. Choćby świat twierdził inaczej, choćby z prawej i z lewej próbowali nas upokorzyć, zdyskredytować i naszego Boga, i naszą wiarę, może okoliczności niekiedy nas, wydaje się, jakby nas przerastały, że czujemy się słabi, czujemy się opuszczeni, zrezygnowani. To jednak prawda jest taka, Jezus zwyciężył. I na sam koniec jeszcze raz powtórzmy, przypomnijmy sobie ten werset, czyli 1 Koryntian 15, 57. Ale Bogu niech będą dzięki, który nam daje zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen.